Jak zrobić wegańskie śliwki w czekoladzie? Taki jest temat dzisiejszego odcinka. Krok po kroku pokażę Wam, jak przygotować to cudo. Śliwki namoczę w alkoholu. Może to być rum, może to być whisky, ale może to być również kawa lub sok z pomarańczy. Tak namoczone śliwki spędzą w towarzystwie alkoholu minimum godzinę, najlepiej całą noc. Te śliwki nie będą tylko polane czekoladą, one będą obtoczone w aksamitnym kremie. Pora na ganasz. Co wystarczy zrobić? Wystarczy podgrzać mleko kokosowe z syropem klonowym, odrobiną soli i poczekajcie, musicie zobaczyć to do końca. Około połowa puszki mleka kokosowego trafia do rondelka. Towarzyszyć mu będzie syrop klonowy i szczypta soli. Pamiętajcie, te wartości są umowne. Cały czas próbujcie. Odrobina soli. I teraz czekolada. Musimy ją rozkruszyć na drobne kawałki. Około dwie tabliczki czekolady trafiają do miski. Taką mieszankę możecie wzbogacić o dowolne przyprawy, na przykład cynamon, kardamon czy skórkę z cytrusów. Gorący płyn wlewam do czekolady. I uwaga, uwaga, nie mieszam. Tak, on tam sobie trochę musi odczekać, około pięciu minut. Śliwki. No nasze bohaterki. Teraz odcedzę alkohol. Nie martwcie się, u mnie nic się nie zmarnuje. Przeleję go do innego pojemnika. Teraz śliwki wykładam na ręcznik papierowy, aby je osuszyć. Każdą śliwkę nadziewać będę migdałem. Mogą to być również inne orzechy, na przykład włoskie czy laskowe. Oto moje piękne, nadziane śliwki. I teraz mieszamy zawartość miski. Kiedy wymieszamy wszystkie składniki, powstanie coś podobnego do kremu, ale to coś znacznie lepszego. Teraz ważna kolejna uwaga. Cała masa musi wystygnąć. Najlepiej, kiedy odłożymy ją na blat, a następnie włożymy do lodówki. Ja już mam przygotowaną taką masę. Ten krem ma być taki gęsty. I teraz cała zabawa. Na łyżkę wykładam ganasz. Następnie wykładam moją faszerowaną śliwkę i przykrywam kolejną warstwą ganaszu. Całość formuję i przekładam na talerz. I tak z każdą śliwką. Tak przygotowane śliwki trafiają znowu do lodówki, aby masa odpowiednio stężała. Czary mary, wszystko dla Was. To śliwki z ganaszem. I teraz samo ich wykończenie. Polewa czekoladowa. Przepis na nią znajdziecie tutaj. Wegańskie brownie. Nakłuwam śliwkę Na patyczek i obtaczam w polewie. W tym momencie dodatkowo możecie udekorować śliwki wiórkami kokosa, odrobiną soli lub innymi dodatkami. Kiedy czekolada już zastygnie, można podważyć każdą śliwkę, przełożyć do papilotki i wykładać na talerz. Przekroję śliwkę w pół. I tak powinna wyglądać ta śliwka, nadziana orzechem bądź migdałem, obtoczona w ganasz i oblana czekoladą. Żegnam się z Wami i zachęcam do komentowania. Napiszcie, jakie inne triki mamy dla Was przygotować. No to co? Wpadła śliwka do kuchni Lidla. Kosztujemy. Pa!